Czy mógłby pan wytłumaczyć, o co chodzi ze wzniesieniem na egzaminie?
Mogę. Ruszanie na wzniesieniu. A więc przykładowo, jednym z ostatnich elementów zadań egzaminacyjnych na placu manewrowym to jest ruszanie na, na tym podjeździe, na to wzniesienie. Samochód stoi na takim podjeździe, prawda? I teraz tak, jeżeli tak my stoimy, niech ten pilot będzie tym samochodem, prawda? To mamy ruszyć. Mamy ruszyć do przodu. Samochód ma nam, nie może nam się cofnąć więcej niż dwadzieścia centymetrów, no jak cofnąć do, do tyłu, prawda? Nie może nam zjechać do tyłu więcej niż dwadzieścia centymetrów. Jeżeli kawałeczek nam się stoczy do tyłu, jeszcze wszystko ok, byle nie było więcej niż dwadzieścia centymetrów. To jest jedna rzecz. Dwa, nie może nam silnik zgasnąć i jak będziemy ruszali, to też żebyśmy nie ruszali z tym piskaczem, że koła się w miejscu kręcą, dym leci spod kół i tak dalej, albo jeszcze znoszony jest samochód, jak jest mokro, ślisko, na lewo, na prawo, no to w tym momencie to jest to jako, jako błąd przy tym ruszaniu. A więc zgasnąć nie może. Mamy do tego dwie próby. Jedną, gdyby nam się nie powiodło, bo nieraz bywa tak, że ktoś przez przypadek, przez nieuwagę, nerwy zrobiły swoje, nie włączył jedynki, tylko włączył trójkę. Jedynka, trójka to jest podobnie wyglądająca dźwignia w samochodzie i dlatego kursanta, który jest zestresowany, ta ręka jest jeszcze sztywna, prawda? Tak żartobliwie mówiąc, pijcie kisielek, <laughs> będziecie bardziej giętcy, prawda? Ja tak sobie żartuję, ale no tak, no tak jest na egzaminie, że ten kursant robi się troszeczkę taki bardziej, bardziej sztywny. No i też, też żeby ta ręka była w przesunięciu dźwigni w kierunku do swojego uda. Jak będzie do uda, to się uda i będzie jedyneczka i wtedy płynnie sobie ruszymy. To tak fajnie się mówi. Jest to trudny element, bo musimy ten samochód, no to sprzęgło wyczuć, prawda? A jeszcze oprócz tego, no to kwestia puszczania pedału sprzęgła, prawda? Noga lata jak u perkusisty, prawda? No i, i, i słychać nieraz to ten kłopot z puszczeniem pedału sprzęgła. Czyli krótko rzecz biorąc, popuszczamy sprzęgło, czujemy, że samochód zaczyna, ma chęć jechania do przodu, zwalniamy hamulec ręczny, dodając troszeczkę obrotów, zwiększając obroty, żeby nie było tak, że za małe są obroty, za słaby jest silnik i nam samochód zgaśnie.